Nazywam się Ewa i chciałabym dzisiaj z Wami pogadać o pielęgnacji skóry, mianowicie o masażu twarzy. Co taki masaż może nam dać i jak go poprawnie wykonać. W naszej twarzy znajduje się około pięćdziesięciu różnych mięśni. Niezwykle ważne i wielkie korzyści płyną z tego masażu, jeżeli wykonujemy go regularnie. Jest to tak zwany mikrotrening, bo właśnie dzięki niemu nasza skóra na twarzy staje się napięta i co ciągle utrzymujemy nasz stały owal twarzy. Inną zaletą płynącą z tego masażu jest również to, że dzięki niemu pozbawiamy się naszych przebarwień i nasza skóra, która jest sucha, nie będzie już taka sucha. Taki masaż usprawnia układy krążenia, limfatyczny, hormonalny oraz nerwowy. Dotlenienie komórek skóry, poprawia się kondycję cery oraz mięśni twarzy. Dzięki takiemu zabiegowi kosmetyki, które będziemy następnie w siebie wklepywać, będą lepiej się wchłaniać. Kolejną ważną rzeczą jest to, że dzięki masażowi pozbywamy się trochę naszego stresu. To ma być taka terapia, dzięki której odpoczywają nie tylko nasze mięśnie, to co fizyczne, lecz to, co jest w naszej głowie, psychicznie. Jeśli będziecie wykonywać ten masaż naprawdę regularnie, naprawdę te wszystkie pory widoczne na twarzy, one mogą zniknąć. Przebarwienia tak samo. Jedynie co trzeba zrobić, to nie traktować tego po macoszemu, tylko przyłożyć się, pamiętać o tym rano, wieczorem, spędzić te dziesięć piętnaście minut i uwierzcie mi, wtedy efekty będą naprawdę zadowalające, rewelacyjne. Przeciwwskazania. Masaż odradza się osobom, które chorują na trądzik, mają opryszczkę, bo wiadomo, następnie rozsiejemy te nasze zakażenia, zarazki i efekt może być odwrotny. Zaczynamy. Na samym początku pamiętajcie, że masaż wykonujemy na oczyszczonej już buzi. Umyjcie ją czym lubicie, tym co macie. Może być to pianka, może być to żel. Jest to obojętne naprawdę. No po czym oczywiście osuszamy buzię i przygotowujemy się do masażu. Ja skorzystałam z opaski, bo mam grzywkę, więc wiadomo, nie chcemy teraz tutaj włosów pomiędzy naszymi palcami. A zaczynamy, zaczynamy właśnie rozgrzanie twarzy naszymi dłońmi. Więc e, paluszkami przejeżdżamy sobie tutaj, masujemy leciutko nasze, nasze czoło, schodzimy niżej, e, masując nos do, aż do oczu, takim właśnie ruchem. Niezbyt mocno, niezbyt lekko, musicie wyczuć to na swojej własnej skórze. No i skupiamy się na żuchwie. Sposoby są różne, ja na przykład robię sobie takie szczypce z palców i robię takie ruchy, wyciągając właśnie tutaj linię. Tak.
Można to robić również w ten sposób, kostkami naszych dłoni. O. Aż od buzi i ciągniemy w górę. Wszystkie ruchy powinny być wykonywane właśnie w tą stronę, na zasadzie liftu, tak? Czyli nie klepiemy jakkolwiek, nie podnosimy tak do przodu, do tyłu. Nie, raczej nie. Tutaj, żeby te łapki nam się nie robiły, to sobie robimy taki lekki masaż opuszkami. O, w tą stronę. O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. I dociskamy, i dociskamy. I tu na górze również. W kościach naszych brwiach. Możecie to robić kciukami. Tak, w ten sposób. Przytrzymać przez kilka sekund. Trzy. O. I przygotowywanie powinno trwać tak około pięciu minut. Cały masaż powinien trwać pięć piętnaście, ale chcie, chcemy już przejść do masażerów, tak więc zaczynamy. Naszym pierwszym masażerem jest masażer kamienny firmy Fluff. Kamienne są o tyle dobre, że nie podrażniają nam zbytnio twarzy. Jeżeli jest naczynkowa, na pewno jej nie zaszkodzi. Jest to pewien sposób prasowania twarzy, więc wygładza nasze zmarszczki. Ten roller wykonany jest z kamienia ametystu. Myślę, że na stronie znajdziecie jeszcze dużo innych, na przykład z kwarcem. Mamy tutaj dwie końcówki, większą i mniejszą. Mniejszą możemy się dostać zawsze do tych mniejszych miejsc, jak na przykład o tutaj nasze małe te bruzdy, widzicie? Jest bardzo przyjemny, jest chłodny i ogólnie zaleca się te masażery trzymać w lodówce. E, tak więc no, myślę, że warto dla lepszych odczuć po prostu. E, jak wykonujemy ten masaż? Więc tą końcówką, tak samo jak robiliśmy masaż rę-, rękoma, tak samo możemy to robić z masażerem. Czyli prasować powoli ruchy do góry, do góry czoło, tutaj w tym miejscu podnosimy sobie, o tutaj czuć jest taki, widzicie, mięsień właśnie, który chce być rozluźniony. Pamiętajcie, musicie słuchać waszej twarzy, bo ona wam będzie mówić co, gdzie i jak, tylko trzeba się trochę temu przysłuchać. W tą stronę. E, jeszcze możemy tutaj sobie to do góry z nią wejść. W ten sposób. I właśnie tą mniejszą końcówką pod oczami. O. Myślę, że to też redukuje sińce pod oczami. Czy nie myślę, wiem. Tylko jak już mówiłam, regularność to jest bardzo, bardzo istotne w tym przypadku. Bo bez tego, no to nie spodziewajmy się cudów. O, dobrze, to jest fajne.
Kolejny w dzisiejszej kolekcji masażer to masażer z igłami. Firma Derma Roller System. Myślę, że jest ciekawy. Te igiełki nie są zbyt ostre, ale co warto wiedzieć, to właśnie, że te mikronakucia, one bardzo przypominają zabieg der-, mikrodermabrazji, tak więc to jest domowy zabieg kosmetyczny w domu. Świetna sprawa. Jednak nie dla każdego. E, osoby, które mają naczynkową cerę lub trądzik różowaty, nie powinny jego stosować, żeby jeszcze bardziej nie podrażnić sobie skóry. E, ja mam dosyć naczynkową, jednak policzki są do taką bezpieczną strefą, więc tutaj jak najbardziej można je wykonywać. O. Teraz czas na mojego absolutnego faworyta. Jest to masażer pulsacyjny. Tak więc y, przygotujcie się, bo... Czekajcie. Działa. Ten masażer również sprawdzi się dla cery dojrzałej, ale dla młodej dziewczyny, która chce utrzymywać swoje kształty twarzy również. Słuchajcie, takie urządzenie redukuje nam nasze zmarszczki w okolicach oczu, ust. Wiadomo, że na ustach to też się zbiera. Oraz szyi, jeżeli będziecie stosować go na szyi. Ruchem do góry, w stronę żuchwy i na zewnątrz. To tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Napiszcie proszę mi, który masażer podoba Wam się najbardziej, który Was może zachęci. No ja dalej się nie mogę napatrzeć na ten, tak więc wiadomo, już go odkładam. Życzę miłego dnia i do zobaczenia. Hej!